Dzień dobry. Idziemy porozmawiać z doktor habilitowaną Martą Wrzosek, która pracując w Ogrodzie Botanicznym UW zajmuje się mykologią. A oprócz tego jest zapaloną popularyzatorką nauki. Zapraszamy. Dzień dobry, Marto. Dziękuję Ci bardzo, że przyjęłaś nasze zaproszenie i że zechciałaś dzisiaj ze mną tutaj w Ogrodzie Botanicznym porozmawiać.
Dzień dobry, dla mnie to jest prawdziwa przyjemność.
Zatem pierwsze pytanie, które chciałabym Ci zadać, interesuje mnie, czy od zawsze wiedziałaś, że będziesz biologiem, czy to był plan na życie taki sprecyzowany, jasny, że wszystko robisz w tym celu, żeby być tym biologiem, czy jednak niekoniecznie?
Nie, absolutnie, zupełnie nie. W szkole byłam bardzo średnim uczniem. Biologia mi szła relatywnie dobrze, ale tylko relatywnie. Potem tak się zdarzyło, że rzeczywiście z matury dostałam piątki z biologii, ale dostałam również dwie piątki z polskiego. Na pewno chciałam iść na Uniwersytet Warszawski. To było moje marzenie, tego na pewno chciałam, ale na jaki wydział wcale nie wiedziałam. Wcale nie miałam wcześniej dokonanego wyboru. Wahałam się między filozofią, socjologią i biologią. Ostatecznie zdecydowałam się na biologię, bo chciałam zajmować się realnymi obiektami. A obiekty przyrodnicze są na pewno realne i to przesądziło o wyborze studiów.
A mogłabyś nam w takim razie opowiedzieć, jak wyglądała Twoja ścieżka kariery? Co na przykład robiłaś podczas pracy magisterskiej, podczas doktoratu i tak dalej?
Moja ścieżka kariery była bardzo prosta, ponieważ jest związana z tym miejscem, w którym jesteśmy. Właściwie tutaj zaczynałam, tutaj się doktoryzowałam, potem po doktoracie w pewnym momencie przeniosłam się na chyba 7 lat do Centrum Nauk Biologiczno-Chemicznych, aby tutaj po tych kilku latach wrócić. Więc można powiedzieć, że właściwie dosyć tak monotonnie, aczkolwiek warto powiedzieć, że miałam właśnie epizod antropologiczny w swoim życiu. Postanowiłam pod koniec studiów wyjechać do Wrocławia na semestr, aby właśnie studiować już konkretnie antropologię. I tutaj osobą, która mnie zachęciła do tego, był profesor Tadeusz Bielicki, który miał wykłady monograficzne na naszym wydziale. Absolutnie fenomenalne, zachwycające, inspirujące wykłady. I kiedyś poszłam do niego po wykładzie, już będąc studentką, która już piąty raz chyba chodziła na nie, i spytałam się, czy nie mógłby mi załatwić jakiegoś okresu studiowania antropologii. On mówi, a pamiętam pani od grzybków. W ciągu tygodnia załatwił mi pobyt we Wrocławiu. No i tak też zaczęła się nasza przyjaźń, która trwa do dzisiaj.
Ale jednak ostatecznie zdecydowałaś się na zostanie mykologiem.
Tak, aczkolwiek nie była to łatwa decyzja, postanowiłam, że pójdę za sercem. Wyjeżdżając do Wrocławia stwierdziłam, że jeżeli zdarzy mi się zakochać w kimś we Wrocławiu, to zostanę antropologiem, a jeżeli nie, to wrócę do Warszawy i zostanę mykologiem. Tak się stało, że właściwie zaraz po powrocie do Warszawy poznałam mojego obecnego męża i się wszystko dobrze skończyło. I nigdy nie żałowałam mojego wyboru.
Mhm. A mogłabyś opowiedzieć, czym zajmuje się na co dzień mykolog? Jak wyglądają Twoje badania? Co robisz każdego dnia w pracy?
Mykologia to jest bardzo szeroka dziedzina. Można tak naprawdę pracować jak biolog molekularny. Można pracować również w terenie. Można zajmować się biochemią grzybów. Ja wybrałam grzyby w środowisku. To jest moje główne zainteresowanie, no a w szczególności interakcje grzybów z innymi organizmami. No i tutaj znowu tymi organizmami, które mnie najbardziej interesują, są bezkręgowce. I poświęciłam kilka lat na badanie tego zagadnienia, a w tej chwili kontynuuje je w dużej mierze mój student Igor Siedlecki, który z kolei przyszedł do mnie jako miłośnik mrówek. Wydaje się, że kolejne nowe gatunki dla nauki szykują się, czekają już w naszych lodówkach. Więc jeszcze tutaj dużo, dużo przed nami.
A jak bada się takie nowe grzyby, które dopiero co odkryliśmy, to skąd wiemy, że to jest nowy grzyb, a nie na przykład jakiś już opisany w publikacjach?
No, najpierw musimy wyhodować je na szalkach. Następnie robimy taką pierwsze morfotypowanie, czyli tak patrzymy makroskopowo, czy nam się ten grzyb nie wydaje troszkę inny. Najczęściej jest tak, że właśnie już na szalce widzimy, że coś z nim jest nie tak. Ale to oczywiście za mało. Sama morfologia nie wystarcza. Izolujemy DNA, robimy określone markery, które są najbardziej korzystne dla danej grupy, wykazujące różnice gatunkowe, które mogą nam wskazać, czy jest to nowy gatunek, czy nie. I potem sprawdzamy, czy sekwencja jest nieznana, czy znana. Oczywiście musimy bardzo dobrze mieć rozpoznaną literaturę przedmiotu, bo może się okazać, że jakiś XIX-wieczny albo badacz z początku XX wieku odkrył, opisał, ale oczywiście nie zrobił DNA.
A tak obecnie zajmujesz się głównie badaniami naukowymi, czy robisz coś jeszcze poza pracą badawczą?
No, tutaj głęboko westchnęłam, ponieważ w tej chwili moje życie nie wygląda tak wspaniale, jak wyglądało dawniej, ponieważ jestem człowiekiem czynu. Ja lubię pracować w laboratorium, lubię pracować w terenie, a nie za bardzo lubię zajmować się organizacją badań. A niestety w tej chwili najczęściej się zajmuję albo raportowaniem, albo pisaniem wniosków, albo jakimiś różnymi administracyjnymi zajęciami uniwersyteckimi, no, które nie są moim marzeniem i sposobem na dobre życie. Wobec tego jak tylko się mogę wyrwać do laboratorium albo mogę się wyrwać w teren, to jestem absolutnie zachwycona.
Ale znajdujesz też czas na popularyzację nauki, prawda?
Znajduję, ponieważ to bardzo lubię, a w szczególności jeżeli popularyzacja łączy się z jakąś nową wiedzą dla mnie. Mam rzeczywiście dosyć dużą ciekawość świata, więc jeżeli można popularyzować, a przy okazji się czegoś nauczyć, to robię to z dość dużą pasją. I właśnie ostatnio miałam przyjemność opublikować artykuł w katalogu do wystawy malarskiej Ksawerego Dunikowskiego. Wystawa już się zaczęła w muzeum w Królikarni. No i tutaj się mogłam zająć zielenią, a wcale nie grzybami. I muszę przyznać, że właśnie to na chwilę odejście od tematu mykologicznego sprawiło mi dużą frajdę.
Ale opublikowałaś też dość niedawno książkę pod tytułem W czym grzyby są lepsze od ciebie? Więc w czym te grzyby są lepsze od nas? Czy mogłabyś opowiedzieć nam o tym?
Ach, oczywiście w rozkładaniu różnych substancji organicznych są absolutnie wyśmienite. Oczywiście nie każdy grzyb jest tak samo dobry. Na przykład moje ulubione grzyby, które mają ładną polską nazwę głodówka, wcale za dużo nie potrafią w tej kwestii. No ale są takie, które rzeczywiście zadziwiają nas na przykład różnymi umiejętnościami rozkładania polimerów. Więc tutaj z całą pewnością są od nas lepsi. Niektórzy uważają, że to zostało wykorzystane niecnie na okładce tej książki, że są lepsze w seksie. No ja bym tutaj uważała, że to jest absolutnie przesada. Chodzi o to, że mają więcej płci niektóre grzyby niż Homo sapiens.
A skąd pomysł w ogóle na książkę?
Pomysł pochodził z wydawnictwa. Karolina Głowacka, która jest moją współautorką, zaprosiła mnie kiedyś do radia, pracuję w TOK FM, aby porozmawiać o jakiejś konkretnym artykule mykologicznym, który się pojawił w prasie i zadała mi pytanie, w czym pieczarka jest lepsza od człowieka. To pytanie i odpowiedź usłyszała pani z wydawnictwa łódzkiego, jadąc samochodem. Podobno zatrzymała samochód i pomyślała, to trzeba przerobić na książkę.
I książka ma konwencję takiego wywiadu rzeki. Tam rozmawiacie.
Tak, to jest taki bardzo prosty wywiad, dzięki temu, że są krótkie odpowiedzi, to się dosyć łatwo czyta.
A czy nauka pomaga w takim codziennym życiu? Jak na przykład jesteś w kuchni czy w ogrodzie, to masz takie myślenie typowo naukowe, że o, wiem, co to jest, mogę to rozpoznać?
Tak, znaczy jeżeli chodzi o powiedzenie wiem, co to jest, to muszę przyznać, że jestem tutaj wyśmienita. Rzeczywiście <laughs> ta moja dobra zoologia z pierwszego roku i dobra botanika, uczył mnie profesor Spalik botaniki. Chcę tutaj zresztą powiedzieć, że to w dużej mierze on przyczynił się do tego, że zostałam mykologiem, bo w gruncie rzeczy on mnie bardzo ciągnął, abym została w zakładzie systematyki i geografii roślin i żebym właśnie zaczęła współpracować z profesorem Andrzejem Batką. Także tutaj chcę powiedzieć, że mam głęboką wdzięczność dla naszego dziekana. I nie jest to specjalnie przed kamerą, żeby się podlizać, tylko to jest prawdziwa wdzięczność.
Myślę, że będzie oglądał, to na pewno się uśmiechnie w tym momencie.
Mam nadzieję.
No ale właśnie, wiesz, co to jest i czy to pomaga w życiu, że wiesz, czym jest, czy dana roślina, czy dane zwierzątko, które się gdzieś tam na przykład w ogrodzie pojawia?
Nie, to mi w niczym nie pomaga. To mi sprawia frajdę, ponieważ jest mi łatwiej pewne zależności też odczytać, jeżeli wiem, z czym mam do czynienia. Na przykład miałam taką zupełnie fantastyczną przygodę, kiedy obserwowałam kiedyś mrówki i ich zachowanie względem dwóch czy trzech typów grzybni, które im dałam. I zauważyłam, że pomiędzy mrówkami kręci się ktoś trzeci. Ktoś, kto bardzo mrówkę przypomina. Ja w tej chwili nie przypomnę sobie szybko nazwy łacińskiej tego pluskwiaka, ale było to fantastyczne doświadczenie. Przede wszystkim byłam w stanie bardzo szybko tą nazwę odszukać, prawda? I jakby zobaczyć, że proszę bardzo, znalazłam kolejną interakcję, już nie tylko grzyby z mrówkami, ale jeszcze mamy tutaj takich właśnie mieszkańców mrowiska, którzy się do mrówek upodobnili. To jest po prostu duża przyjemność.
A jak się czujesz jako naukowiec, ale też jako kobieta? Czy czujesz, że jest jakaś różnica między kobietami a mężczyznami w świecie nauki?
Ależ oczywiście, że jest. I byłoby Fałszem twierdzić, że jest równość. Nie ma równości. W szczególności to, co jest dla mnie bolesne, to konieczność wyboru między rodziną a nauką, taką pełnokrwistą nauką. Jak spojrzymy na kobiety otrzymujące granty naukowe, to zobaczymy, że znacznie więcej kobiet dostaje te granty, kobiet, które nie mają życia rodzinnego, nie mają dzieci, niż takich, które mają dzieci. Bo niestety dzieci w życiu kobiety zabierają dużo czasu. Między innymi właściwie w dużej mierze mogą uniemożliwić wyjazdy i staże zagraniczne. O ile się te dzieci ma odpowiednio wcześnie. Ja wyszłam za mąż, mając 26 lat. Szczęśliwie mój mąż był już po doktoracie, natomiast i po pierwszym postdoku. Natomiast potem wyjechaliśmy na chwilę razem do Francji. Ja zajmowałam się małym dzieckiem, mój mąż pracował naukowo. Potem urodziłam drugie dziecko i obroniłam doktorat, a potem urodziłam trzecie dziecko. To są przerwy w karierze, które potem osoby, które decydują, czy grant przyznać, czy nie przyznać, widzą jako pewien brak, prawda? Jestem stosunkowo stara, powinna mieć w tym czasie znacznie lepsze punkty niż mam. Mimo że ja jestem z moich w miarę zadowolona, żebym nie jestem też jakoś specjalnie ambitna jako naukowiec. To nie jest moje marzenie, aby być najlepszym naukowcem na świecie. Moim marzeniem jest wykonywać dobrze swoją pracę, cieszyć się z każdego dnia, czyli właśnie im więcej mam laboratorium albo terenu, tym jestem szczęśliwsza, gorzej już z opracowywaniem wyników i sprawami administracyjnymi. Ale nie nadrobię już tych staży, których nie miałam. Co więcej, zostało mi to w czasie rozmowy przedhabilitacyjnej, kiedy zebrała się moja grupa, komisja habilitacyjna, wytknęła mi brak stażu. Tak? To był największy zarzut wobec mojej habilitacji, to była właśnie ta monotonia zatrudnienia. Natomiast mobilność dla kobiety z rodziną jest czymś właściwie bardzo trudnym.
No właśnie, jak łączysz życie rodzinne, bycie mamą, prowadzenie domu, no i właśnie badania naukowe i bycie naukowcem?
Po pierwsze, bardzo się rozsądnie z moim mężem dzielimy pracami domowymi. I tutaj muszę przyznać, że takie partnerstwo jest czymś, co się opłaca. Po drugie, moje dzieci musiały od samego początku być bardzo samodzielne. Dzięki temu najlepszym kucharzem w naszej rodzinie jest moje środkowe dziecko, syn, który potrafi zrobić po prostu absolutnie fenomenalne obiady dla całej rodziny. Dzieci narzekają na to, że oboje z mężem pracujemy bez przerwy. Właściwie nie ma momentów, kiedy kończy się nasza praca, kiedy wracamy do domu i zaczynamy zajmować się przyjemnościami. Nie, przychodzimy do domu, jemy ten obiad zrobiony przez dziecko, a następnie każdy z nas odchodzi do swojego komputera i pracujemy aż do późnego wieczora, a najmłodsze dziecko przychodzi pocałować mnie w czoło i zastaje mnie przed komputerem. No więc dzieci mają trudniej. Dzieci są na pewno mniej zaopiekowane niż gdybym wracała do domu z pracy o godzinie 5 i zajmowała się potem już wyłącznie domem. Z całą pewnością mój ogródek nie jest tak elegancko zaprojektowany i utrzymany. Z pewnością sprawy rodzinne, nie chcę powiedzieć, że są drugorzędne, bo dzieci mi dają ogromnie dużo radości. I te wieczory, kiedy jesteśmy razem, kiedy właśnie jemy te przygotowane przez Antoniego obiado, kolacje, są najprzyjemniejszymi fragmentami w ciągu dnia. Ale dzieci mają nam trochę do zarzucenia, że się nimi trochę za mało żeśmy opiekowali, być może też za mało oferowali. Uznaliśmy, że dzieci po prostu tak przez osmozę mają pewne nawyki przyjąć, pewną wiedzę również. No ale nie wszystko przez osmozę przechodzi, prawda? Są rzeczy, których im nie daliśmy. Nie grają na instrumentach, a przecież mogłyby. Nie grają w tenisa, a przecież rodzice prowadzą dzieci na zajęcia tenisowe, prawda? To coś za coś.
Ale nie żałujesz pójścia ścieżką naukową?
Nie, nie, nigdy nie żałowałam. Naprawdę nigdy. Ale nie wykluczam, że to jest też związane z tym, że no mój mąż też jest naukowcem, że się bardzo dobrze dogadujemy, że się w jakimś sensie uzupełniamy, że lubimy rozmawiać o sprawach uniwersyteckich i o sprawach naukowych. Po prostu taki melanż matematyczno-biologiczny się po prostu dobrze sprawdził.
Wobec tego absolutnie mam poczucie satysfakcji z życia, aczkolwiek oczywiście odczuwam co jakiś czas smutek i rozgoryczenie, kiedy po raz kolejny nie dostaję grantu, aczkolwiek jakby rozumiem, dlaczego go nie otrzymałam.
A myślisz, że ten system w polskiej nauce, to znaczy wszystkie wyjazdy zagraniczne, to że trzeba poświęcać bardzo dużo czasu nie tylko na pracę w laboratorium, ale też właśnie na research, który często się robi no jednak po pracy wieczorami, czy to jakoś utrudnia życie kobietom, które myślą o założeniu rodziny?
No z całą pewnością tak. To tak jak powiedziałam, to jest coś za coś. Oczywiście im szybciej się kobieta zdecyduje na dziecko w jakimś sensie, tym chyba w sumie lepiej. Aczkolwiek rzeczywiście przy już trójce dzieci właściwie właśnie praca taka zupełnie na full jest niemożliwa. Ja nie znam takich przypadków, kiedy się udało małżonkom podzielić wyjazdami. Owszem, znam osoby, które wyjechały na staże, porzucając stosunkowo niewielkie dzieci na powiedzmy jeden rok i wiem, że te dzieci mają pretensje za ten czas nieobecności matki. To zresztą dotyczy również mężczyzn obciążonych rodziną, ponieważ są tacy mężczyźni na naszym wydziale, którzy się zdecydowali na liczne rodziny i im też jest ciężko. Nawet jeżeli są bardzo zdolni i mogliby zrobić fantastyczną pracę naukową, no dzieci będą ograniczające.
A myślisz, że jest jakiś sposób, jakbyśmy mogli poradzić tej sytuacji? Coś może się da zmienić?
Znaczy to, co można zmienić na pewno, to w czasie habilitacji nie powinniśmy sprawdzać, czy kobieta była na stażu, czy nie, a jedynie sprawdzać, czy ma współpracę międzynarodową, czy jej nie ma. A tą współpracę można sprawdzić przede wszystkim poprzez publikacje, poprzez obecność na konferencjach, na krótkich stażach, bo dla kobiety z dziećmi nie jest problemem wyjechanie na 2 tygodnie, na miesiąc. Problemem jest wyjechanie na pół roku albo wyjechanie na rok. A w tej chwili NCN preferuje takich badaczy, którzy mają udokumentowane staże przynajmniej roczne. To jest wykluczające dla kobiet.
To jeszcze na zakończenie chciałam zapytać o coś, co nam towarzyszy od samego początku rozmowy i co leży z nami na stole. Czy mogłabyś opowiedzieć nam, co to jest i dlaczego to właśnie wzięłaś ze sobą?
No to jest, ja wzięłam to ze sobą, ponieważ jest to taka skórzana saszetka, która mi towarzyszy od samego początku mojego pobytu w ogrodzie botanicznym. Ja zaczęłam pracować w ogrodzie botanicznym najpierw na praktykach studenckich. Nie, to były takie praktyki właściwie zawodowe, przedstudenckie. Czy miałam 18 lat, byłam, czy 19, byłam tuż po maturze. Po raz pierwszy przyszłam do ogrodu i tutaj gracowałam ścieżki. Następnie pracowałam w trakcie studiów w szklarni, czyszcząc liście po remoncie. I ponieważ właściwie już po pierwszym roku zaczęłam pracować naukowo, właśnie pod okiem profesora Batko i już zajmując się grzybami, to były akurat grzyby pleśniakowe na początku, no to trafiłam do jednego z pokojów i tam w którejś z szuflad znalazłam taką właśnie saszetkę i jak się wydaje, jest to saszetka, która pochodzi jeszcze no, głęboko z okresu przedwojennego i należała do profesora Hryniewieckiego. Mamy tutaj salę profesora Hryniewieckiego, był to szef Zakładu Systematyki i Geografii Roślin przed wojną. No, był bardzo dobrym też botanikiem, znanym człowiekiem. No i taka właśnie saszetka po nim została. Jest dosyć mocno sfatygowana, nie ma zapięcia, ale jakoś rzeczywiście lubię ją. No i tak ta saszetka pewnie zostanie jeszcze po mnie i ktoś tam będzie też się nią bawił, chyba że uzna, że należy ją wyrzucić. Aczkolwiek ja bym tego nie robiła.
Mamy nadzieję, że nikt jej nie wyrzuci. Bardzo Ci dziękuję, Marto, za poświęcony czas. Myślę, że jeszcze nie raz się tutaj u nas na kanale spotkamy. Jeszcze nie raz pewnie będziemy miały okazję porozmawiać. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję serdecznie. Miło mi było.